Dzień dobry, dzień dobry. Ale jedną rzecz chciałem powiedzieć. O, jedną rzecz, którą chciałem powiedzieć już ostatnio, a zapomniałem o niej. Bo pamiętacie na przykład dziś czasem coś takiego, że no, tupię se nogą, tak? Kamerka chodzi, buja się góra, góra, dół. I mówicie tak, co tak kurwa tupiesz, Krzysztof? Nie rób tak. A dowiedziałem się, to prawda, jest wiedza mojego znajomego, nie jakichś tam, nie wiem, naukowców, doktorów, ale powiedział mi właśnie, że w ten sposób, że my sobie tupiemy nogą, czy coś ogólnie robimy, jakieś ruchowe rzeczy, to przepalamy kortyzol i to jest bardzo dobre, że tak robimy. Więc nawet jeżeli w szkole, ponoć, oczywiście to mówię, przekazuję informację, tupiesz nogą, czy tam się coś czymś bawisz, czy coś tam, czy czymś się bawisz, czy czymś się zajmujesz, to robisz dobrze. To widocznie tego twój organizm potrzebuje i ponoć tak jest, że tego potrzebuje, że właśnie przepalasz stres, tak? Kortyzol to jest hormon stresu, więc sobie w ten sposób to zbijasz. I to nie jest chyba przypadek, bo aktywność fizyczna też redukuje stres, więc to by się zgadzało. Ja nie mówię, że ja się stresuję przed kompem, ale ja po prostu czasem jak wypiję dwie podwójne kawy, nie poruszam się nic, to jestem nabuzowany, you know. Taki po prostu pełen energii, ale tylko w tym stanie dla was odpalam. Nie jako flak, tylko w gazie. Ciężki zawód za pierdol. Dużo stresu, nikt nie mówi, że to łatwy, łatwy zawód.
Знаю, зводжу тебе до музею.
Do muzeum?
Волинства у Варшаві на фіналі. Спортивну сумку боявся 2-3 грудня.
А вас запрошую на трансляцію зі студії на каналі Twitch TV eSport Now.
<laughs> Śmieszne, ten ukraiński zawsze bawi. Dziś jest chujowo, ale dopiero jutro zostaniesz srogo wydymany. Nie możesz znaleźć fajnej pracy? Może dlatego jesteś jebanym debilem. Ciągnij druta, pozdro. Takie inne hasła zobaczyły dzieci po odpakowaniu krówek. Sprawę opisuje Gazeta Wyborcza. <laughs> A dziecko sobie myśli tak, rel właśnie. To dlatego. Sytuacja miała miejsce w Krakowie podczas półkolonii dzieci w wieku od 7 do 13 lat. Uczestnicy pogrze miejskiej organizowanej przez zewnętrzną firmę udali się do kawiarni o nazwie Ministerstwo Tajemnic. Tam dzieci otrzymały w nagrodę różne upominki, w tym wspomniane cukierki. Na ich zewnętrznej stronie widniał napis Zakazane krówki. Następnego dnia okazało się, że w ich opakowaniu znajdują się wulgarne, nieodpowiednie dla dzieci hasła. Jedna z dziewczynek podeszła do opiekunki, pokazała jej papierek po krówce, zapytała, o co chodzi. Kobiety zajmujące się dziećmi miały natychmiast zareagować. Menadżer kawiarni przyznał, że zakazane krówki są w sprzedaży, ale zastrzegł, że nie są sprzedawane dzieciom. Dorośli kupują je zwykle dla żartu. Ej, moim zdaniem to jest w ogóle zajebista reklama tych krówek, tej restauracji, bo w sumie śmieszne, śmieszne. Dajesz komuś taką krówkę i on się dowiaduje, że jest jebanym debilem, a nie, że w jakimś świecie, jak te przepowiednie wszystkie, że o, tam znajdziesz coś tam, pracę lepszą, miłość czy coś. A tu po prostu dostajesz brutalną prawdę od krówki. To jest spoko.
Nie wiedziałem, że coś takiego jest. Taką krówką mógłbym częstować ludzi. I w sumie, jeżeli to jest po prostu misklik kasjerki, że dała dzieciom zakazane krówki, no to można oczywiście się tam lekko przyczepić, ale to żadnej wielkiej zbrodni nie doszło. Więc tak naprawdę to jest chyba reklama tego miejsca. Organizatorka akcji zewnętrznej, która u nas wynajmuje czasami salę na takie eventy, funduje nagrody i można je kupić w naszym sklepiku. Krówki z tym specjalnie oznaczone i w innym pakowaniu. Pani została poinformowana, co to za słodycze, powiedział menadżer w rozmowie. A, czyli została poinformowana. Okej, okej. Chciała dać dzieciom zabawę, a dzieci się spłakały.
Gdzie byś wolała żyć? W Polsce czy w Niemczech?
W Niemczech.
Czemu?
No zlegalizowali zioło
Zioło zlegalizowali.
tam. No i też lepiej się zarabia.
No właśnie. Zioło przechyliło wagę.
Tak.
Gdyby nie palci zioła. To jest average zioło enjoyerka. Już pomijając, że ma 14 lat. Czy ile tam? Nie no, wiecie co? Zawsze to powtarzam. Powtórzę też, że jako młodziaki, kieruję do młodziaków. Pamiętajcie, że wy jak jesteście młodzi, to zioło wam bardziej szkodzi, niż gdybyście byli dorośli i wasz mózg już się ukształtuje. Więc paląc teraz zioło, nieletnim, robisz sobie wielokrotnie większą szkodę, niż gdybyś był dorosły i byś palił. Ty robisz sobie dużo mniejszą szkodę. Ale też jakąś tam sobie robisz, nie? Chyba że lekarz przepisze. To decyzji lekarza negować nie można.
Ej, mam monitor 480 Hz.
I na chuj tyle.
No w LoLu akurat useless, ale mam taki... On jest taki duży, nie?
A wiesz, że ile widzi ludzkie oko?
60, 30 może nawet.
No 1,30, 2,60, ale no to na co ci tyle oczu? To chyba z Oliwką, z kotem i z kolegami oglądał.
Z Mokebe.
Że tyle oczu musi patrzeć, żeby te herce wykorzystać. Nie, ale wiesz co, bo to już jest moim zdaniem marketing, tyle herców. To jest czysty marketing, wiesz o tym.
Znaczy do LoLa się nie przydaje, do CS-a zajebisty chyba.
Oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie.
No jak?
No.
No jak? Do CS-a zajebisty.
Jak twoje oko nie ma takiego odświeżania, to jak ty kurwa jesteś robotem jakiś z cyberpunka?
Nie, ty trolujesz?
Przyszedłeś? Nie, oczywiście, że nie. Ty trolujesz.
No jak, kurwa? Weź, no to ile masz herców w monitorze?
Ja mam z 160 czy ileś? 144 mam.
No to po co źle?
Ale powiem ci tak, między 120 a 144 czy ileś to nie ma żadnej różnicy, ale w ogóle jest im więcej herców, tym mniejsza różnica, a już na pewno przy 400 nie ma żadnej. Zresztą możesz sobie wejść na jakieś porównanie na YouTubie zobaczyć, gdzie goście pokazuje, jak wygląda obraz przy tylu i tylu, tylu hercach.
Pierdol, pierdol.
A to jest sponsorowane czy nie? Ten monitor.
Tak.
A, dobra, sorry, nie, ogólnie jest różnica, jest różnica. Ja na zły teraz mi się przypomniało.
<laughs> Ale nie, Krzychu. W sensie, mi się wydaje, że różnica, jeżeli chodzi o herce, tam już przy tych wyższych wartościach to jest taka marginalna. A na przykład różnica, no.
Na tyle marginalna, że jej nie zauważysz. Chyba.
Ale nie chcę, no.
W sensie wydaje się, że jakbyś się przeniósł na przykład z 480 na przykład do 144, pewnie czułbyś różnicę, ale taką minimalną, bo na przykład jak przenosisz się na przykład z 144 do 60, no to jest duża różnica, nie? Ogromna bym powiedział. Albo na przykład jak ja mam tego najnowszego iPhone'a i jak na przykład patrzę na ekran Oliwii, jej telefonu, to kurwa ona takie lagi ma.
Tak, ale... Bo największy przeskok, z którym każdy się zgodzi, to jest między 60 a 120. Ale później, między 120 a każdą inną wartością, to jest właśnie marginalny przeskok, który zauważysz jakimś programem, wiesz, że klatka po klatce, jakbyś se skipował na przykład obraz.
No tak. Ale to jest taki, wiesz, no. To jest taki, wiesz, fajna opcja, nie? Ale na przykład Elden, bo to jest taki, wiesz, 4K monitor, zajebiście wygląda Elden na takim.
No, tak, bo ty grasz na... Aha, bo ty na kompie grasz w Eldena, no to tak, to możesz mieć więcej klatek, bo na konsoli jest chyba przy 4K masz chyba 30 klatek w ogóle.
No.
Nie interesują mnie te osoby, co oni robią, jak się wypowiadają.
Witajcie.
Mnie interesuje zielony dolar.
Przykro się na to patrzy, kolejny zhańbiony sportowiec, którego kupili jak dzi.
No, będę miał jakieś
Ale bez kitu kupili jak dziwne. No nie można tego powiedzieć, że nie. Ale tak samo tego Diablo też tak kupili.
Mięśnie nafaszerowane sterydem.
Jak duże dawki w ogóle wziąłeś?
Co oni pokazują tymi
A to był ten król Syntolu. To jest też kurwa zawodnik. Dolce Gabbana. Jak widzisz człowieka, który ma wyjebany napis jakiejś marki. Tutaj, tak na całej koszulce. A to już w ogóle ten, to już się całkowicie kurwa oznacza, że jest debilem. Na okularach. Ale do tego wszystkiego. On jeszcze jest królem Syntolu. Wiecie, Syntol są te sztuczne mięśnie, co sobie robisz operacyjnie jakoś tam kleją. Że nie zbuduje naturalnie. Gdzie to nie jest jakieś trudne, jak już jest się sterydziarzem, to szybko można. On wybrał jeszcze jedną drogę.
Ja biorąc taką walkę z Grande Connection, nie biorę za to szmalu.
Czy ze mną kurwa nie staniesz?
Paweł, ale Paweł, ale...
O, jeżeli mówimy o patologii w fejmie, Tyburscy. O, zapomniałem ich wymienić. No są patologiczni bardzo. Nawet wiecie co? Tutaj krzty inteligencji nie widać niekiedy w ich wypowiedziach. To jest takie zwierzęce instynkty nimi po prostu kierują. No, budują domy dla potrzebujących. No nie no, jak budują domy dla potrzebujących, wiesz co? Gdyby Ady Hiller zbudował dom dla potrzebujących, dużo by to zmieniło. No w sumie budował inne rzeczy.
chodzi do takich zachowań i Kolejny gwiazdor z freaków, niejaki Daniel Magical.
Ale jednego nie można odmówić Danielowi, że nikt tak długo tej patoli nie ciągnie jak Daniel. No zobaczcie, większość tych streamerów gdzieś tam była, zniknęła, albo zmieniła content. Jak na przykład Rafonix, no już przestał być patologiczny. No się tam może tam trochę jest jeszcze, ale no widać, że to nie jest już jakby to samo. Raczej się zmienił, już jest ojcem dwójki dzieci. I wielu ludzi właśnie gdzieś na przestrzeni lat skończyło z tym, z tą patologią, albo zostali zbanowani. Daniel jest tytanem, kurwa, jak dubiel, nie zniszczy go nic.
A my wiesz, po 3 godzinach tak, kurwa. I jak spisz te jebane mopki, kurwa, odklejony taki. Odjebany od rzeczywistości. Godzina 17, wszyscy się realizują w życiu, a ty, kurwa, zabijasz jebane pajączki w gierce i jebane życie tak ci spiera przez jebane ręce. Jak woda. Ale ja to lubię.
<laughs> No i te końcowe słowa szczerości właśnie. To ja mam to samo, kurwa, że niby marnuje się ten czas na gierki, tu minionki, coś tego, ale daje to jakąś taką frajdę. Chociaż i tak kiedyś grałem więcej niż teraz. Myślę, że teraz mam naprawdę fajny balans między tym, ile gram, a co robię poza tym graniem. A kiedyś to było po prostu napierdalanie.
Omnivore, also Fleischesserin. Spinnst du?
Ktoś podszedł, wywalił mi to jedzenie i se poszedł.
What?
Geht's dir noch gut?
Oh mein Gott. Ich überlege gerade auch gleich.
Also.
Dobra, ogólnie nie znamy tych 7 streamerów IRL i se siedza. To są wszyscy streamerzy IRL. A, okej. Najgorsze jest to, że na takim Twitchu, jakby na przykład taki chłop przyszedł i ci rozwalił jedzenie. I ty, powiedzmy, byś go złapał za fraki, że co ty kurwa robisz, gościu? To dał mu lepca, to leci, to dostajesz bana. Wiesz, ja promuję takie zachowania, ale wiecie. Tak wygląda. Taki streamer niewiele może zrobić. Może powiedzieć coś, upomnieć go. Ale nie może mu nic zrobić.
Przecież ci ludzie są tak niebani.
Nie wszedł autoatak, ale dostanie tower shota? Nie dostał. Nie wszedł autoatak, widzowie. Dobra, Xin top jak coś.
Kuźwa, akurat się skończyło. <laughs> No w sumie zrelował, no. Czyli wychodzi na to, że Pasza po prostu naciska na federację, bo się obsrał. No to ładnie. No ładnie.
Tak, tak było.
No jak Pasza by go... Nie no, akurat z całym szacunkiem do pana Jarka Bicepsa, ale wydaje mi się, że ten diabeł by go najebał chyba.
Do mnie nikt nie idzie, no niestety. Szkoda. No trochę tak.
Jest taka modelka w Dubaju, co walisz ten gigo klocka na nią. Jej na klatę. O kurwa.
Zdziwił się, ile obrażeń dostał, co?
No, Bogdan nie jest pedofilem.
No dobra, nic no nie wyszło.
O kurwa, sorry, zgubiłem swojego ludka. Boże, ten Braum jest tutaj tak Sigma pikiem, że to jest chuj.
Kurwa.
Kurwa, czegoś tak leczy tym Tahm Kenchem?
Nie wiem.
A leczysz czegoś, nie?
Leczy, no. Nie wiem. Dobrze zagra. A, on Heartsteala robi, nie Warmoga jednak, dobra. No dobrze, dobrze, kupuję.
A. Nie! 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 Gdzie jest ten kozioł, kurwa, gdy jest potrzebny?
Nie ma.
No właśnie widzę. Orn maszynista. Uwaga na Varusa, on dużo bije. Krzychu! Oskar!
Nie ma, nie ma, nie ma Oscara.
Oskar! Kurwa. Po polsku mówiliśmy po angielsku.
A tego nie widziałem.
Ale mówili po polsku?
Bo on w ogóle na LOL.pl był też. A, po niemiecku.
Ale na LOL.pl to było?
No.
O kurwa, co, po polsku mówili czy nie? Elon Musk dobra mordka? To jest twoje zdanie, chcę, moje zdanie dokładnie nie. Ej, Piotr walka! It's really good, it's really good! Ostatnio byłem na chrzcinach, to właśnie z babcią gadałem. Babcia w chuj lubi Kaczyńskiego. W chuj. Gadałem z babcią, co myśli na temat Tuska.
W ogóle jak oglądałem kiedyś odcinek, nie? Właśnie o, powiedzmy, upadku cywilizacji.
No.
No to jako jeden z tych głównych,
Antagonistów był Tusk. <laughs>
nie do końca, nie do końca, ale jakby takich sygnałów tego, że bomba jeszcze pierdolnie, że to się wysypie, jest to, że właśnie jest bardzo spolaryzowane społeczeństwo, które
Dzieli rządź.
później może właśnie dążyć do upadku, a to właśnie rząd dzieli i właśnie też podał przykład, że ta debata, ogólnie debata w mediach społecznościowych sprowadza się do wzajemnego atakowania się, a nie jakichś tam, wiesz, rozwiązań. Że po prostu najważniejsze jest to, żeby się napierdalać, a później jakieś zmiany robić. I tak jest niestety.
To jest wszystko szopka, człowieku. Kaczyński tu zdjąłem pion od tylu lat. Jedni na drugich nie robią nic.
Znaczy, jeden potrzebuje też drugiego, bo inaczej by stracił narrację. Bo tak to nie mieliby kogo jebać, nie? Musi być coś do jebania. A ponoć najłatwiej się właśnie buduje.
O!
Oj. Mam ją. Dobra.
Tu, dwa niby.
Najłatwiej się buduje społeczność w oparciu jakiegoś takiego, wiesz, wspólnego wroga, nie? W kontrze do czegoś.
Ja gdzieś widziałem jakieś stare statystyki na temat tego, że Tak według sondaży, na przykład załóżmy, że rzucić na przykład na swojego przeciwnika oszczerstwo typu, że na przykład współpracuje z Rosją i jest rosyjskim agentem, <clears throat> to twoje słupki automatycznie idą w górę.
No może tak być, no.
O! Walka?
Nie, nie, ja cofam.
Kurwa, walka, walka imo.
Nie, no czemu? Nie, ja nie mam erki.
Walka!
Ja nie chcę walczyć, to wy się bijcie.
No to ja się biję i chuj. To już nie chcę bić. O, on mi wyjęło.
No zajebista walka.
No, obsrany byłeś, ale przyznaj się, byłeś obsrany, kurwa.
Nie, ale kurwa, właśnie to jest to granie na wyjebie. No ale widzisz, to nie była...
No ale przecież byłem tak, ale byłeś tak sfidowany, obsrałeś, no powiedz się obsrałeś, kurwa.
Nie, powiedz kurwa, że nie potrafisz się wycofać. Powiedz to.
Ale to była dobra walka.
Pytasz walka, mówię nie, a ty mówisz walka. No to okej.
No i zerkowałem i Varus umarł na Erkę, Lona jest low, teraz low.
No i a później było tak, o, wyjebałem się.
No bo, no nie wiem, no dobra, no chuj, dobra, no trudno, no spoko.
Znaczy no wyjebany nie, ale właśnie no, to nie jest dobra decyzja, wiesz, tak? To jest takie no poddymienie lolowe. Podejmujemy niekorzystną walkę. To ale spoko, bo teraz stąpujemy i nic się nie dzieje, nie? Ale nieraz są takie gierki, że nie stąpujemy.
Nie no właśnie nie. Podejmujemy korzystną walkę w tak jakby w ogóle niepotrzebną, ale korzystną, ale niepotrzebną, bo mogliśmy cofnąć, ale oni trolują, więc możemy kończyć.
Korzystną, ale dla wrogów chyba. No. Oczywiście ja, wiesz, ja jestem Ornem bez erki. Jak ja mogę chcieć się bić? Nie mogę chcieć się bić.
No to oni byli na melee range i miałeś chuj, możesz tam kliknąć.
Wow, Q ja mogę kliknąć. Tak jakbyś powiedział Malphite'owi, że może podejść dać kołpaka autoatak w teamfighcie. No
No ja, no bo mówisz knock w trójkę, to dobra, nieważne, whatever. No te, a w sensie zapraszam widzów, no.
a to widzów zapraszał. Dobra. No to Ksajek to widz przecież.
Ja to jak mi się nudziło, to tak. Już miałeś to i co, fajne czy nie? Bo ten Smite 2 to jednak chyba gówno. No i chuj, nie żyję.
Ja odjebałem, tam się próbowałem w nich wbić, będę stać z wami.
No i po co ci podejmujesz walkę?
Bo gadamy kurwa o grze, a nie o... Gadamy o, nie wiem, o głupotach, a nie o grze. Nie skupiony jestem. Serio, bo nie było jasnych calli, czy robimy barona, czy się odwracamy, bo się, powiem tak, trochę się wypieli, żeby w nich wejść, nie? Nie wiem, czy widziałeś, byli wypięci.
A ty tutaj się nie wypieli.
Nie, tutaj przede wszystkim erki nie miałem, żeby cokolwiek zrobić, a tutaj miałem, żeby cokolwiek zrobić. I dałem erkę w trzech.
No ale ty nie miałeś teamu.
Nie, był ze mną ktoś, a Braum był. No ciebie nie było, bo oczywiście na ciebie nie mogę liczyć w takich sytuacjach.
Hipokryzja, Krzysztof, hipokryzja. No sorry, że robiłem na Shora, nie?
Ta, zajęty gadaniem byłeś.
Na Shora robiłem, kurwa.
Nashor to się robi jednym kliknięciem myszy, jak grasz AD carry. Klikasz prawym i stoisz.
Oni się topem, po chuj tu stoimy.
Bo mamy Leonę.
Okej, nieważne. No, strolowała. O kurwa, to ja strollowałem jednak. Nie, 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 no kurwa, no.
A też padłem. Nie mamy wave'a.
Go and we can't end.
Weekend, weekend, ja też tam idę. Nie, nie, nie idźmy tam, nie idźmy tam, nie idźmy tam, nie idźmy tam.
No i chuj, nie żyję. Nie wiem, no nie wiem, kurwa, no nie wiem, no! Jak oni chcą skończyć grę, kurwa, czymś takim?
Ale nie, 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 ryba, ryba, ryba. Nie możesz się tłumaczyć tym, że się wyjebałeś nimi. Nie możesz, no po prostu ja się na to nie zgadzam.
Ło, to co ty gadasz, kurwa?
No, prawdę mówię. Dałeś się kurwa zograć jak Duduś z podstawówki, kurwa, co pierwsza slola odpala. Zaś tu stali oni, a ty tu stałeś i nagle ci zaskoczyli, bo wyszli za ścianki. No co ty, kurwa? Ryba. No nie możesz powiedzieć, że to... No wiadomo, oni nie powinni iść na mida, ja się zgadzam, ale jak ty się pozycjonujesz?
Ty masz mindset jak Silver, Krzychu, kurwa. Masz mindset jak Silver.
Nie, to uwaga, jestem teraz Rybsonem. Nie no, Noptim, kurwa, nie da się wygrać, bo trolują. Haha, XD.
Krzychu, kurwa. Oboje wiemy, że Braum i Kinet nigdy nie powinni byli pójść mida. Gramy topa, dociskamy top tower. Co ty gadasz w ogóle, kurwa?
No dobra, to jak teammateci popełniają błąd, to ja też popełnię. Haha, usprawiedliwiony jestem.
No nie mogę cały czas...
I jeszcze ich zwyzywam i zreportuję, bo oni pierwsi popełnili błąd.
Nie mogę być cały czas, kurwa, skupiony na mapie tej sytuacji, jak Dobra, nie gadam z tobą, nie gadam z tobą, nie gadam z tobą, nie gadam.
Nie możesz być skupiony, a na grze możesz być skupiony? A na grze? No, dobra.
Cicho, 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 kurwa. Próbuję cię skierować.
Idź tam pogadaj z Ksajkiem, czy będzie z Deadlocka
Próbuję cię skierować, kurwa.
No.
Ciszej. Nie, bo takie głupoty gadasz, kurwa, jak taki Duduś Silvera, kurwa.
Duduś Silvera.
Czemu nie idziemy, to tak, czemu nie idziemy topa?
A to ja powiedziałem coś Duduś Silvera, nie możesz tego tekstu używać już.
Potem już Boleonę łapiemy i chuj. No to, bo ja powiedziałem, że jesteś jak Silver, a ty powiedziałeś, że jestem jak Duduś.
No.
Czemu nie idziemy topa? A, bo łapiemy Leon na midzie, no to chuj, nie?
No nie wiem, no wiesz co, no, to ją w ogóle tą Braum ją złapał. Jak ją Braum złapał, to ja followuję to po prostu, no bo to jakby już, no, decyzja została podjęta przez Brauma.
Czemu nie wchodzić na topie? A, bo nie miałem erki, wychodziłem. Chuj, żeby trzech topach. Czemu wchodzić tutaj? A, bo miałeś erkę. Kurwa, no. To zagadka w ogóle.
Nie no, dajesz się łapać i mówisz, że to wina teamu.
Jak zaraz będziemy, kurwa, wyłapywać wszystkie nasze błędy, to zobaczymy, kurwa, kto wygra dyskusję.
Ale to nie chodzi o wszystkie błędy, tylko takie kluczowe zagrania. Bo to, że się ktoś wypierdoli w takim miejscu, ma ogromne znaczenie.
No ale kurwa, ale to... Ja pierdolę.
A nie, że minionka nie dobijesz, czy tam kurwa temek jakiś inny kupisz.
Ale co ty porównujesz w ogóle, człowieku, kurwa? Tu była gra skończona, tu w tym miejscu jest, kurwa, koniec gry.
Ta skończona w twojej głowie tylko.
No to możemy obejrzeć repa, kurwa, ja tam widzę bolec tutaj, ty stoisz tu i podchodzi trójka tutaj. To jest koniec gry.
Skupmy się na grze i wygrajmy to, bo wstyd. Nawet item ci ulepszyłem, widzisz?
Nie mogę. Wyjebałem się. Czytałem czat. Żyję. Nie żyję.
GG. Jak będzie jeden fight, to będzie stali obok mnie, to wygrałem grę.
To jak się jeden teamfight nie zacznie od tego, że się wyjebiesz, to będzie git.
No w sensie, ty musisz zaengage'ować, nie? Patrz, tutaj, patrz, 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 patrz.
No, ale to wiesz.
Jest solo.
No, czy on... No jest, nie wiem, czy go erkować. Nie, nie erkuję go, bo nie ma follow-upu.
No za daleko jest, ale...
No.
No, przecież ja go sam zabijam, ja go one-tapuję.
Ale on też może mieć flesza, nie wiemy tego.
No to spalmy flesza. I tak nie ma żadnego obiektywu.
Palmy flesza, no. No możemy, ale nie będziemy mieli mojej erki wtedy na jakąś kluczową walkę za jego flesza. No to już wiesz.
Ale nie ma kluczowej walki.
No, ja wiem, mają Barona, mogą nas docisnąć teraz, nie? Na inhibitor, na midzie. Będą w niego celowali.
Na taką walkę takie walki nie grywają. Patrz, spróbujmy, spróbujmy, no.
No nie wiem, ja nie chcę, ja nie chcę. Albo dobra, dobra, erkuję.
No ale kurwa, no. Tyle, po dalej. Tyle, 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 cofka, cofka, cofka.
No wiesz, ja cofnę, ale czy Braum cofnie, nie wiem. Dobra, cofnął.
No i git, palisz TPK i flesza, zajebiście.
No, dwie erki spaliliśmy za jednego flesza, średnia wymiana, imo.
Tu możemy? No jak, kurwa, co?
Mi się wydaje, że gdybym miał teraz moją erkę, a Varus nie miał flesza, to byśmy mogli więcej zdziałać. Na przykład, teraz. Analiza replaya, nie chce mi się tego robić, Marcin.
No możemy zrobić.
Bo, nie, wiesz, bo nawet mi nie chodzi o to, czy ty wiesz, zrobisz 1-10 czy 10-0, bo to tak naprawdę nie ma większego znaczenia, ale jak ja widzę, że ty się angażujesz bardzo w rozmowę z czatem i są jakieś dziwne playe robione, to ja już wiem, że ty po prostu się nie skupiasz w pełni na grze, a jak się nie skupiasz w pełni na grze, no nie wiem, tam pod inhibitorem, ja też...
Ale jaki jest dziwny play? To nie był dziwny play, strollowałeś w chuj.
Nie, zadajesz mi pytanie, walczymy? Odpowiadam, nie. Potem mówisz, nie no, walczymy, i RK kurwa, strzela tam. Giniemy?
No
I giniemy finalnie, i oddajemy shutdowny. No nie było tak? Ja nie miałem erki, no ja tam się wycofałem, bo ja byłem na nie nastawiony, nie chciałem się bić i dlatego nie wchodziłem, ale dałem o tym znać. No jak już później zobaczyłem, że się bijecie, już kurwa nie ma odwrotu, mówię, dobra, no wejdę i się wyjedę.
Co jest kurwa takie wejście?
Pamiętaj, że przeciwnik, jakby widząc, że bym był z przodu, wybiegał, też by się pewnie inaczej zachował, nie? Bo tam byłem z tyłu. Na tym baronie się odjebało, ale no nie wiem, bo na tym baronie, zobacz na tym baronie. Na tym baronie miałem jakieś takie przeświadczenie, że to nie będzie zła walka. Ale przez to, że ja wszedłem, nikt nie sfollowował. A, to zabrałem.
No tu w tym momencie kurwa jest koniec gry, tu w tym momencie jest koniec gry.
Dobra, to oglądam to. Dobra, patrzę, patrzę, okej.
No, to jest koniec gry, 19:56 dokładnie.
I zobacz, co my robimy. Wave jest pod towerem i się już rozbija. I co my robimy?
No.
Podbiegasz.
Dostajesz stuna od Syndry, paląc flesza. I ty mówisz, że tu kończymy grę. Mordeczko Mordunio, robi long lane.
What? Ale kurwa, ale my mówimy o tym samym playu?
19:50.
19:50. 19:50.
Tak. Ja nie wiem, jak ty w ogóle to zrobiłeś, że ty sfleszowałeś ze stunem, ale to jakoś to się stało, bo to dziwne było.
I tu jest koniec gry, 19:56, dokładnie 19:56 jest koniec gry.
19:56, dobra, patrzymy. No.
I to wygląda, jakbyś zmislikował przecież.
Miałem z E wejść w Leona i Varusa.
No. I Syndrę.
Może Syndrę, chociaż wiesz co, nie wiem, czy by dostała tego stuna, może by dostała. Zależy, jakbym uderzył tą E, ale zobacz, gdzie ty jesteś, jak bardzo z tyłu. Zobacz, gdzie ty jesteś, jakbym tam z przodu był, tu mamy 5 graczy.
Ale ja mam Erkę.
5. Nie cofnęliśmy się, nie kupiliśmy. Tahm Kench pół HP, ja bez erki. Ja bez erki. Ja nie mówię, że tutaj się nie da nawiązać walki. Da się ją nawiązać. Ale to nie są najlepsze okoliczności do walczenia. Zgodzisz się z tym. Bo są pod towerami, świeżo kupieni, a ty, no ty jesteś bez dwóch summonerów na przykład tutaj, nie? No tam Kench podszedł Q kliknąć, ale to była głupota, no i też flesza spalił. Dobra, no to tu erkę dobrą dałeś w miarę. I mogliśmy... I tu już jest grid też, nie? Zobacz, co ty zrobiłeś. Stary, nie, ja nie mogę. Nie, naprawdę nie mogę, że ty mi przytyki dajesz, jak ty wbiegłeś do Xina, on ci kliknął po prostu E, Q i cię zabił.
No byłem tilted, kurwa.
No to jak możesz być tilted? No to jak to ci tiltuje solo?
No bo kurwa jest Syndra low, Leona low, Varus dead, a ty stoisz z tyłu ostatni.
Bo nie mam kurwa erki i nie mogę nic zrobić tym.
No i... Jesteś Ornem, nie jesteś Malphite'em, jesteś Ornem!
Nie wiem, nie wiem, ryba. No, moim zdaniem nie jest to najlepsza walka i oczywiście możemy się tu sprzeczać. Może jakbym wszedł, to może by wyszło. Ja nie mówię, to może by wyszło, ale nie czułem się tam pewnie. ArQuel mógł wejść w Varusa, Leona i może Syndrę i raczej by wygrali fighta, ale to było niepotrzebne ryzyko. Później Rybson dał dobra erka, ale potem slowował, bo wszedł. No i to jest moim zdaniem trafna diagnoza. Nara, elo, do jutra.